Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szanowni Państwo, drodzy parafianie. Przeżywamy dzisiaj Niedzielę Palmową, czyli Niedzielę Męki Pańskiej. Jako ludzie wierzący rozpoczynamy przeżywanie czasu Wielkiego Tygodnia. Dla wszystkich chrześcijan katolików jest to szczególny czas. Albowiem usłyszymy w liturgii mszalnej, że zbliżają się dni Jego zbawczej męki i chwalebnego zmartwychwstania. Chciałbym w tym momencie serdecznie pozdrowić wszystkich parafian parafii Zwiastowania Pańskiego w Poznaniu, ale także odwiedzających nasze Sanktuarium Świętości Życia, tych, którzy gromadzą się na mszy świętej każdego 12 dnia miesiąca i 25 dnia miesiąca, kiedy nasze modlitwy zanosimy przez wstawiennictwo Matki Bożej z Guadalupe. Szanowni Państwo, dla nas katolików Wielki Post jest czasem przygotowania do świąt wielkanocnych, ale jednocześnie jest czasem rewizji życia. W tym roku dane nam jest przeżywać ten post zupełnie inaczej niż do tej pory. Wszyscy widzimy, że to, co dzieje się wokół nas, co jest związane z pandemią, dotyka każdą i każdego z nas. Jednak jako ludzie wierzący nie tracimy nadziei. Całą swoją nadzieję składamy w Panu Bogu. Każdego dnia o godzinie 20:30 razem z naszymi księżmi biskupami kapłani i osoby konsekrowane modlą się w naszych kościołach, kaplicach. Modlimy się także w naszych rodzinach i w ten sposób duchowo łączymy się we wspólnej modlitwie, prosząc Pana Boga o oddalenie pandemii, ale także o duchowe nawrócenie, o dobre owoce tego wszystkiego, co w naszym życiu jest najbardziej istotne. Jak wiemy, nie możemy się spotykać w kościołach na liturgii w takiej liczbie jak do tej pory. Wiem, że wielu z Was, drodzy bracia i siostry, tęskni do wspólnego spotkania w kościele, do wspólnotowej modlitwy, do Eucharystii, do słuchania Słowa Bożego. Mamy tę możliwość, że poprzez środki społecznego przekazu łączymy się z całym Kościołem, łączymy się z Ojcem Świętym Franciszkiem, z naszymi biskupami, z kapłanami, ze wszystkimi, którym bardzo zależy na pogłębieniu swojego życia duchowego. W naszej parafii, tak jak w każdej wspólnocie, rozpoczyna się także szczególny czas duchowego przygotowania do świąt wielkanocnych. Chciałbym bardzo serdecznie w tym momencie pozdrowić wszystkich parafian, mieszkańców osiedla Poetów i mieszkańców Marcelina.
Wiem, że wielu z Państwa, zwłaszcza na Marcelinie, na ulicy Bułgarskiej, Ptasiej i Wałbrzyskiej, rozpoczyna tutaj czas swojego zamieszkania. Wielu wprowadzało się w styczniu, w lutym, jeszcze w marcu. Z niektórymi dane mi było spotkać się w czasie wizyty duszpasterskiej, tak zwanej kolendy. Ale ufam, że przyjdzie taki moment, iż będzie okazja, abyśmy znowu mogli wspólnie się modlić. W sposób szczególny pragnę pozdrowić wszystkich chorych i cierpiących, którzy łączą się z nami, ofiarując swoje modlitwy, ale także swoje cierpienia. Święty papież Jan Paweł II powiedział kiedyś do ludzi chorych: wy jesteście skarbem Kościoła. W sposób szczególny pragnę także pozdrowić wszystkie małżeństwa i rodziny, dzieci przygotowujące się do pierwszej spowiedzi i Komunii Świętej. Pozdrawiam wszystkich narzeczonych przygotowujących się do małżeństwa, młodzież, która przygotowuje się do sakramentu bierzmowania. Wszystkich, którym tak bardzo zależy, aby nieustannie przybliżać się do Pana Boga we wspólnocie Kościoła. Jeszcze niedawno, kilka tygodni temu, nikt z nas nie przypuszczał, że będziemy przeżywali naszą wiarę, naszą relację do Pana Boga we wspólnocie Kościoła zupełnie w innych okolicznościach. Niewątpliwie nie jest to dla nikogo z nas łatwy czas. Dla kapłana, który jest duszpasterzem, który wychodzi do ołtarza i sprawując liturgię ma przed sobą maksymalnie 5 osób, nie jest to także łatwe. Dla wielu kapłanów jest to rzeczywiście powód wielkiego cierpienia, ale ufajmy, nie żadnego załamania. W tym momencie chciałbym przypomnieć i sobie, i innym kapłanom, i biskupom słowa księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego, sługi Bożego, którego beatyfikację będziemy przeżywali 7 czerwca tego roku. Kardynał Wyszyński w zapiskach więziennych zapisał mocne słowa. Cierpienie kapłana ma zawsze głęboki sens. On cierpi dla ludu. Drodzy bracia i siostry, zwracam się ze szczególnym pozdrowieniem do wszystkich, do ludzi wierzących i niewierzących. Miałem okazję spotykać w czasie kolędy także ludzi niewierzących, ale także tych, których językiem Kościoła Soboru Watykańskiego II określam Mianem tych, którzy szczerze szukają prawdy. Niech to dla nas wszystkich będzie, zwłaszcza nadchodzący tydzień, takiego autentycznego poszukiwania prawdy. Wiem, że wielu z parafian modli się w swoich rodzinach, praktykując modlitwę różańcową, wspólnie czytają Słowo Boże, czy uczestniczą we mszy świętej poprzez środki społecznego przekazu. W naszej parafii przygotowujemy także transmisję online na dni Wielkiego Tygodnia, Wielki Czwartek, Wielki Piątek i Wigilia Paschalna w Wielką Sobotę. Serdecznie zapraszam do uczestnictwa w tej formie, w tej duchowej łączności z całą wspólnotą parafialną. Wielu parafian, zwłaszcza ludzi młodych, małżonków i rodziców, przysyła w ciągu tych dni piękne SMS-y, bardzo ciekawe maile, w których piszą o tęsknocie za Kościołem, za wspólnotą parafialną. To jest bardzo poruszające i bardzo wymowne. Wierzcie mi, bracia i siostry, nie jest łatwo celebrować liturgię, kiedy mamy niemal pusty kościół. Niewątpliwie wielu z nas pamięta obraz Ojca Świętego Franciszka, który modlił się 27 marca, słynny piątek, na placu Świętego Piotra, kiedy zapadał zmrok nad wiecznym miastem. Przejmujący widok, biskup Rzymu, następca apostoła Piotra, modli się z całym Kościołem, a jednocześnie przy pustym placu. Takiego widoku, bracia i siostry, nikt z nas nie pamięta. Tego nie było od wielu stuleci. Jednak Pan Bóg niewątpliwie chce przez te znaki coś pokazać współczesnemu człowiekowi. I bądźmy wrażliwi na znaki czasu. Tego uczyli nas wielcy święci, nasi rodacy. Tego uczył nas między innymi święty Jan Paweł II. Oprócz świętego Jana Pawła II mam na myśli jeszcze ludzi świętych, błogosławionych, którzy przemierzali także naszą wielkopolską ziemię. Wspominam tutaj świętą Urszulę Leduchowską, założycielkę Zgromadzenia Sióstr Urszulanek Serca Jezusa Konającego, którą określa się także jako osobę wrażliwą na znaki czasu. Do takich osób niewątpliwie zalicza się błogosławiony Edmund Bojanowski czy błogosławiona Sancja Szymkowiak, a także wielu innych, których na pewno wielu z nas mogłoby tutaj jeszcze wymienić.
Drodzy bracia i siostry, pragnę bardzo serdecznie zaprosić do duchowego uczestnictwa w liturgii Triduum Paschalnego. Wielki Czwartek msza święta Wieczerzy Pańskiej o godzinie 19, Wielki Piątek liturgia Męki Pańskiej o godzinie 19 i w Wielką Sobotę liturgia Wigilii Paschalnej o godzinie 20. Niech to dla nas wszystkich będzie czas duchowej łączności, ale przede wszystkim duchowego umocnienia.